Uuu, a matko, ale się nie wyspałam. No tak. No wiem, że jest listopad, no ale co poradzę, że ja uwielbiam święta i czuję ze z Sandrą vibe świąt. Więc zapraszam Was do oglądania, a oczywiście, że jest Cocomelon. Zapraszam! Na początek by trzeba było się w coś ubrać. Oczywiście, że coś świątecznego. Okej, nawet ładnie się przebrałam. Idę ich budzić, bo oni jeszcze chyba śpią. Albo i nie. Co tu się dzieje? Cześć, rodzinko! Już Cocomelon wstał i mama też. Oj, widzę, że młodsza siostrzyczka też.
Dzień dobry, to znaczy...
Hej! Śniadanko naszykowane. Dobra, wszystko git. Cocomelon, złaź stąd!
Ale to wszystko takie pyszne, a ja dostałam mięsko!
Bo ty jesteś kotkiem, a nie człowiekiem.
Mm, to nie fair!
Chociaż umiesz gadać, więc wiem, o co ci chodzi, prawda?
Naprawdę, pomocy, coś mi się dzieje! Matko, co to za dzikie tańce? Cocomelon, uspokój się.
Cocomelon, może ci pomogę.
Cocomelon, co ty odwalasz? A sam nie wiem, ale jestem w szafce.
Cocomelon, może ja ci pomogę, bo ja nie wiem, jak ty się tam znalazłeś.
No ja też nie wiem.
Dobra, wyzostałam tego Cocomelona, ja nie wiem, jak on to zrobił. Dobra, nie wiem, co tu porobić. Hmm, a może jakby tak pójść na zakupy świąteczne? Bo mało mam ubrań. Ogólnie nie nagrał mi się przyjazd, ale jesteśmy już przy sklepie.
Ja sobie wezmę sweterek jak zawsze. No, a ja może sobie jakieś czapeczki wezmę.
Dobra, wezmę to i to i to też ładne. Widzowie, i to wy będziecie mówić mi, w co mogę się ubrać. I będę tak chodziła przez cały dzień na filmikach, więc polecam głosować. I to tyle na razie. To jest jedynka. To piękna dwójka. Trójeczka. A tutaj czwóreczka i to tyle.
Ile można?
Najwidoczniej długo.
To ile to wszystko?
Mm, sto złotych.
Co? Co tak dużo? Rok temu było taniej.
Mamo, jedenaście miesięcy temu tutaj kupowaliśmy ostatnio.
W sumie racja. Wsiadajcie, zmieścimy się.
Nie. O, już ciemno się zrobiło.
Racja, idź córcia spać.
Dobrze, mamo. Dobranoc wszystkim.
Dobranoc. Dobranoc. Dobranoc.
Przebieramy się. Ale lubię tą piżamę. To jest chyba moja ulubiona. Uff, dobranoc wszystkim. Widzowie, bardzo przepraszam, że taki krótki filmik, ale mi się coś zepsuło z nagrywaniem i nie mogłam nagrać prawie nic.
E, I tak jest to weekend, więc nawet mi zależy, żeby to nagrywać. Przepraszam, że tak rzadko wrzucam, ale mam w tym tygodniu trzy sprawdziany i dwa miałam też, więc bardzo przepraszam. I następnym razem będzie dłuższy. Pa!